Hejka kochani, witam się z wami. Mam nadzieję, że u was wszystko w porządku, że wy się macie dobrze, przynajmniej tak wiecie, w miarę, ale proszę was, dbajcie o siebie, o swoje samopoczucie, o swój stan psychiczny, zdrowotny tak samo, fizyczny, bo jeżeli wy o siebie nie zadbacie, no to kto o was zadba? A jeżeli wy o siebie zadbacie, to będziecie mieć dużo więcej siły na pomaganie po prostu innym. Ja tak stwierdziłam właśnie ostatnio, że nie ma co płakać. Oczywiście swoje też wypłakać trzeba. Dla mnie to jest takie, wiecie, oczyszczenie duszy. Na to, co się wszystko teraz na tym świecie dzieje. Jakby nam mało było kłopotów po pandemii, tak teraz, kurczę, widzicie, wojna i nie wiadomo, do czego to jeszcze nas wszystkich doprowadzi. No niestety niektórzy kraczą o trzeciej wojnie światowej. Oj, ciężki temat, ciężki. Ja tu nie chcę wam krakać, nie chcę was jakoś tak, wiecie, negatywnie nastrajać, bo ja teraz ostatnio mam bardzo pozytywne nastawienie, że wszystko będzie dobrze, że to się skończy, że dobro wygra. I przyjmuję, słuchajcie, do siebie tylko i wyłącznie te dobre myśli. Patrzcie, jakie mam tutaj piękne drzewa. Specjalnie was zabrałam troszeczkę w takie właśnie miejsce takiego wyciszenia, spokoju, pozytywnej energii. I widzę, że tu też dzisiaj jakoś dużo ludzi, wyjątkowo. I zabieram was dzisiaj nad ocean, na taki spacer, a przy okazji sobie też troszkę pogadamy. Nawet słońce wyszło, a miało być zachmurzenie.
Ale piękne słońce. Nie wzięłam sobie okularów, bo powiem wam, że nic nie zapowiadało takiej pogody dzisiaj. I taka byłam zła, bo wczoraj było piękne słońce od rana, a dzisiaj takie zachmurzenie, nawet się trochę ochłodziło i mówię, kurczę, jak ja chcę nagrać dla was film, taki wiecie, mega pozytywny, żeby przesłać wam tą wibrację, to wszystko, chociaż tyle, co mogę dla was zrobić, no to kurczę, mówię, wstaję rano, dzisiaj patrzę zachmurzenie, ale już jest fajnie, już słoneczko tutaj do nas wychodzi, jak widzicie. Piękny jest ocean dzisiaj, taki spokojny, taki piękny ma kolor, zresztą zaraz go wam pokażę. Zawsze się pytacie, jak to jest nad oceanem, że jest tak mało ludzi. No dzisiaj powiem wam, że trochę tych ludzi jest, zwłaszcza tam. Teraz jest u nas, słuchajcie, idealna pogoda, żeby w ogóle odwiedzać tutaj Florydę, bo nie ma jeszcze tej takiej wilgoci strasznej i nie ma właśnie, o jaka muszelka ładna. Zobaczcie, jaka fajna. Trochę się potłukła, ale była na pewno piękna. Nie ma takiej właśnie wilgoci. Te temperatury są też jeszcze takie, wiecie, w miarę do wytrzymania, bo 20 parę stopni, no to nie jest jakoś mega gorąco jak na Florydę. I odczuwalność też jest taka, jak po prostu jest dana temperatura, bo latem ta odczuwalność jest dużo, dużo większa. No dobra, ja trochę dziwnie wyglądam, bo jestem w czarnej sukience w ogóle, bo nie przypuszczałam, że tak się zmieni ta pogoda, no ale nic, to nie jest dzisiaj ważne. Zobaczcie, jaki ten ocean jest dzisiaj piękny. Jejku, jakie są fajne małe falki. No idealnie. Naprawdę jest dzisiaj idealnie. Cudnie. Gdzieś ostatnio widziałam, że właśnie ten, chyba to się nazywa taki biały szum, jest bardzo zdrowy dla nas, dla naszego mózgu, bo bardzo ten dźwięk potrafi oczyścić. Więc słuchajcie sobie troszkę. Ja się teraz na chwilę zamknę i później się do Was odezwę.
Kochani, normalnie nie wierzę w to, jakie słońce wyszło. <laughs> Chciałam strasznie właśnie nagrać wam, tak wiecie, taką tą energię, żeby było słoneczko, żeby był piękny, niebieściutki ocean. Dzisiaj jest tak spokojnie, idealnie po prostu, naprawdę, jest tutaj idealnie. Trochę idę pod światło i trochę idę pod wiatr. Kurczę, powinnam wam z tej strony nagrywać. Może się na chwilę zatrzymam, ale po prostu tam jest więcej ludzi, a tu jest tak fajnie, zobaczcie, puściutko. A więc co wam chciałam powiedzieć? Więc chciałam wam powiedzieć, że dziękuję wam wszystkim za każdą jedną wiadomość, którą do mnie wysłaliście. Czy ona była bardziej pozytywna, czy mniej pozytywna, za wasze zdanie. Może komuś pomogłam w tym momencie takim naprawdę ciężkim, jaki no mamy niestety teraz. Nawet w takim, wiecie, jakby wywaleniu tych takich złych emocji, wypuszczeniu tych emocji z siebie, ale nie o tym. Słuchajcie, my musimy się teraz wszyscy nawzajem wspierać i cieszę się, że moi widzowie jednak czekają na moje takie treści, które do tej pory były. Czyli wiecie, nasze życie tutaj w Stanach. Ja oczywiście wam będę co jakiś czas mówić, jaka jest tutaj też w Stanach sytuacja i dzisiaj też wam o tym powiem, jak w ogóle Amerykanie się do tego odnoszą. Jeżeli chodzi o jakieś takie właśnie informacje stricte z Białego Domu, co zamierza nasz prezydent, to ja wam bardzo polecam Instagram. Polecam wam dziennikarza, którego obserwuję sama na Instagramie i zostawię wam tutaj w opisie właśnie jego relację, bo on codziennie relacjonuje, co dzieje się bezpośrednio w Waszyngtonie, bo on tam jest na miejscu. No i kochani, i co? Ja będę właśnie wam mówić o takich zwykłych ludziach tutaj w Ameryce i o tej sytuacji tak z pierwszej ręki, co u mnie się dzieje. I jedni mogą powiedzieć, że a co tam u was się dzieje, wy tam nic wam nie grozi. Słuchajcie, teraz całemu światu grozi, tak naprawdę, taka jest prawda. Widzimy, co się dzieje, więc Ameryka też na maksa pomaga, naprawdę bardzo dużo pomaga Ukrainie i na pewno będzie dalej pomagać, bo Amerykanie w ogóle bardzo lubią pomagać. Mają do tego warunki, więc też są takimi ludźmi, nawet tacy zwykli ludzie chcą pomagać. Powiem wam, że tak jak nasi sąsiedzi czy ogólnie ludzie wiedzą mniej więcej, skąd pochodzimy, No i powiem Wam, że bardzo dużo właśnie teraz sąsiadów naszych pyta się, jak nam pomóc, jak w ogóle moi rodzice, jak ta sytuacja, że po co Rosja w ogóle to robi, jaki ma w tym cel, bo wiecie, Amerykanie są bardzo tacy od do, że oni jak już coś robią, to mają w tym jakiś cel i oni tego nie rozumieją totalnie, dlaczego tak się dzieje, dlaczego w ogóle to ma miejsce. Powiem Wam też, że w mediach, takich wiecie, newsach, w telewizji cały czas jest trąbiona sytuacja, jaka jest w Ukrainie i w Polsce. Cały czas jest mowa właśnie też, z czego się bardzo cieszę, o Polsce i w końcu Amerykanie będą dokładnie wiedzieć, gdzie Polska leży. Bo mieli niektórzy z tym problem, niektórzy nawet sobie, wiecie, no nawet nie słyszeli czasami, mimo tego, że tak tu dużo Polaków przecież żyje. Z mojej strony to, co chciałam Wam powiedzieć, ja staram się ile mogę prężnie działać też na Instagramie. Jak mnie nie obserwujecie, to tam możecie zobaczyć, że zawsze, zresztą tutaj na YouTubie też na swojej karcie społecznościowej udostępniłam Wam miejsca, gdzie właśnie są robione specjalne zbiórki, które są sprawdzone, no bo jak wiadomo teraz tych naciągaczy i przestępców takich nie brakuje. Udostępniłam Wam też zbiórkę krwi, bo to też jest bardzo ważne. No w ogóle jakiejś takiej pomocy dla Ukrainy. No wiecie, ja mam jakieś tam zasięgi, mogę w taki sposób też bardzo pomóc. To, co też mówiłam na Instagramie, to to, że ja po prostu też, no jak mogę pomóc? Najlepiej wpłacać pieniądze bezpośrednio na daną właśnie zbiórkę. Ja tutaj też mam swoje zbiórki tutaj ze Stanów bezpośrednio, na które mi jest łatwiej wpłacić pieniądze. Teraz ostatnio dostałam od dziewczyny z Chicago, od mojej widzki zbiórkę. Właśnie w Chicago robili zbiórkę Polacy, która bezpośrednio właśnie poleci do Ukrainy, ale też mogliśmy kupić sprzęty, które są bardzo potrzebne, jak na przykład bielizna termiczna, jak takie wiecie, sprzęty też dla wojska, opatrunki przede wszystkim. To wszystko mogliśmy kupić na Amazonie. I tam miałam taką właśnie listę, którą też Wam udostępniłam na Instagramie dla tutaj Polonii Polskiej, która dla Polonii tutaj w Stanach, która by chciała właśnie jakby wspomóc Ukrainę.
I to też bezpośrednio leci ta zbiórka z tymi rzeczami do Ukrainy. Jedni pochwalą moje działania, inni skrytykują, inni powiedzą, że to jest na pokaz. Tak jak teraz bardzo dużo właśnie jest. Każdy, kto działa w sieci, w internecie, czy jest mniej znany, czy bardziej znany, to niestety, ale się spotyka z taką krytyką od ludzi, którzy właśnie mówią, że gdyby nie to, to wcale by żadnych zbiórek nie udostępniali, że chcą się wybić na tym. Słuchajcie, nieważne kto jakie ma pobudki teraz i jakie zdanie w tym kierunku, czy chce się bardziej wybić, czy nie chce się wybić, on pomaga, jakby nie było, no pomaga. Ja, słuchajcie, bardzo często Was wspieram, wrzucam różne zbiórki na swoim Instagramie dla najczęściej bardzo chorych dzieci. Staram się jak mogę. Oczywiście różnie jest to odbierane, no bo wiadomo, ludzie tak mają i będą zawsze tak podchodzić do takich rzeczy, ale się robi ciepło, słuchajcie, naprawdę się robi ciepło. Ale jest pięknie, jest naprawdę pięknie. Och, cudowny, cudowny, cudowny widok. Wiecie, no ja z tym się już zmagam 10 lat, jak dobrze wiecie, więc no mnie to osobiście nie rusza. Nie powiem, że na początku płakać mi się chciało, ale nie z tego, że ktoś tam coś tam mi, wiecie, napisał, tylko <sighs> co? Tylko bardziej z tej całej sytuacji, jak widziałam, jak ci biedni cywile, ludzie, którzy w ogóle nie powinni być skrzywdzeni, a najwięcej zawsze dostają po tyłku, jak to się mówi. I no musiałam swoje przepłakać, tak się oczyściłam, tak sobie z tym poradziłam. Ale teraz powiem wam, że mam taki kolejny etap takiego wkurzenia i takiej siły do działania, że chcę pomagać, tyle ile mogę, to pomogę. I też widzicie, dzięki swojej pracy, dzięki temu, że mogę zarabiać i mam pracę, ja mogę cały czas na bieżąco wspierać właśnie wszystkie różne fundacje. Mam też kontakt z jedną dziewczyną, która właśnie no, dla mnie jest bohaterem, zresztą wy wszyscy dla mnie jesteście bohaterami. Ja się kłaniam w pas przed wami, czapki z głów i w ogóle, bo jesteście po prostu super. Polacy tak pokazali, jakim są świetnym, fajnym narodem, Że, o Jezu, ja mam ciary, słuchajcie, <laughs> zobaczcie, ciary mam na całym ciele, jak o tym mówię. Cudowne jest to uczucie, widzieć tą waszą pomoc. Naprawdę kłaniam się przed wami i dziękuję wam za to wszystko, co robicie, bo jesteście przefantastyczni. Każdy, słuchajcie, pomaga jak tylko może. Każdy ma różną sytuację w życiu i najgorsze jest teraz to, żebyśmy między sobą siebie oceniali, czy ktoś pomaga więcej, czy ktoś pomaga mniej. Niektórzy, słuchajcie, też pomagają w ten sposób, że po prostu no, nie muszą mieć tego oklasku dookoła. Oni pomagają w ciszy, w spokoju. Nie muszą tego wszystkiego jakby, no, pokazywać, tak, szerszej publiczności. To tylko nasze sumienie później to zweryfikuje, albo i może też nie, czy to rzeczywiście była pomoc, czy nie było tej pomocy. No ale ja dzięki swojej pracy systematycznie sobie tutaj zasilam wszystkie organizacje, które właśnie wysyłają bezpośrednio te pieniądze, trafiają do właśnie dla potrzebujących, czy już bezpośrednio do Ukrainy. I dzięki moim też zasięgom mogę niektóre informacje przekazywać Wam dalej, do szerszej grupy odbiorców. Też właśnie niektórzy z Was pisali, że właśnie super, że tak wszyscy ludzie z Instagrama czy z YouTube'a się właśnie tak zaangażowali, bo dzięki temu są sprawdzone zbiórki. Czasami, no niestety, my też padamy, wiecie, fake newsów jest od groma. Kto za tym stoi? No oczywiście wiadomo kto, wróg nas teraz największy. Więc my też musimy pokazywać siłę, my też musimy pokazywać jakby to dobro szerzące się, że właśnie nie boimy się, że jesteśmy silnym narodem, bo jeżeli się przestraszymy, będziemy się ich bać, to dla nich to jest wygrane już, tak? No więc kochani, ja zamierzam dalej nagrywać dla Was filmy, bo wiem, jak dużo osób, naprawdę bardzo dużo osób pisało i prosiło o to. O, coś Wam pokażę właśnie. Słuchajcie, możecie się zastanawiać, co to takiego jest. To jest, słuchajcie, meduza. Dokładną nazwę może Wam tutaj napiszę na ekranie, bo teraz nie pamiętam. Wygląda trochę jak plastikowa torebka, ale jest to, słuchajcie, meduza i właśnie takiej szukałam, żeby Wam taką pokazać. Jeżeli na nią staniecie, czy w ogóle w jakiś sposób ją dotkniecie, ona Was poparzy. Nawet teraz, kiedy ona nie jest w wodzie, ona Was poparzy i to naprawdę dość mocno. Więc trzeba tutaj, słuchajcie, uważać, bo ocean lubi wyrzucać takie Takie tutaj <laughs> istoty i nawet na plaży one potrafią zrobić duże bubu. Z tej strony już lepiej to wygląda, czy bardziej może przypomina meduzę, ale tak to właśnie się przedstawia. Lubię tą plażę tutaj, bo jest bardzo szeroka, więc nawet ja teraz jak jestem w butach, w klapkach, to mogę sobie w tych klapkach iść. Ona jest fajnie tak ubita, że nie przeszkadza mi to, że te buty mam na sobie. Ale no zobaczcie, niedługo już ten ocean nie będzie tak pięknie wyglądał, bo jednak w porze tej takiej letniej, w porze deszczowej jest strasznie dużo glonów. On tak jakby się oczyszczał, jest taki bardziej, wiecie, brunatny. A teraz jest, słuchajcie, najpiękniejszy kolor. Właśnie tak od zimy do wiosny ten kolor tak się utrzymuje. Piękny, taki błękit. Ach, naprawdę jest cudnie. No i też właśnie tutaj taki mój apel do Was. Jeżeli chcecie oglądać, to oglądajcie. Jeżeli nie chcecie, ja Was nie zmuszam. Ja jestem tutaj dla Was. Wiem, że lubicie nasze takie właśnie zwykłe życie, jak pokazujemy do tej pory. I wiem, że też no, nie możemy cały czas, ja nie mówię, żeby być, wiecie, obojętnym, czy żeby jakoś, nie wiem, nie interesować się, bo ja, uwierzcie mi, codziennie z Markiem oglądamy wiadomości i chcemy wiedzieć, co się dzieje, ale też musimy dbać wszyscy o ten nasz trochę taki spokój psychiczny, żeby nas to po prostu wszystko nie dobiło, bo to naprawdę, słuchajcie, jak się tak cały dzień ogląda tylko te straszne, straszne wieści, no to niestety, ale popadamy w różne nawet i udowodnili już choroby psychiczne. No, dla wszystkich jest to ciężka sytuacja i uwierzcie mi, że każdy kraj teraz jest zagrożony, każdy kraj jest jakby w gotowości. No i tak, mam nadzieję, że moje filmy po prostu będą dla Was taką odskocznią, takimi drzwiami do póki co jak na razie normalnego życia. Jak to będzie dalej, to wszyscy tego na razie nie wiemy. Mam nadzieję, że będzie lepiej, że dobro wygra. Zobaczcie, jakie piękne są te zielone kamienie. Cudnie one wyglądają. I mam takie szczęście, że mogę się takimi rzeczami zachwycać, ale też i przekazywać Wam takie piękne rzeczy. Mam nadzieję, że tak samo jak ja się zachwycacie, ale z tego, co już Was trochę znam, to wiem, że tak. Czytam teraz też Wasze wiadomości, które Pytałam was się, jak dzisiaj wasze samopoczucie i w ogóle, i też widzę, że bardzo dużo z was i ja też osobiście takie coś mam, takie wyrzuty sumienia, że kurczę, ja mogę sobie teraz iść tą plażą, mogę się tym cieszyć, tym słońcem, tym pięknym błękitem oceanu. Budujemy dom, tak? No, mam się czym naprawdę cieszyć, mam piękną, zdrową rodzinę, cudowną rodzinę, pełną wsparcia, miłości. I jak na razie żyję sobie w takim spokoju, w ciepełku domu, prowadzę takie zwykłe, normalne życie i powiem wam, że ja też miałam takie wyrzuty właśnie, że ktoś gdzieś no ma źle, tak? Ma słabo i no, ciężki jest to temat, ale słuchajcie, my wszyscy musimy dbać też i o siebie, żeby właśnie mieć później tą siłę do walki, żeby walczyć o ten świat. Kurczę, już tyle złych rzeczy się dzieje dookoła nas przez ostatnie lata, że naprawdę pamiętajcie, że zawsze po burzy wychodzi słońce i to się musi skończyć. Musi być dobrze. Ja wierzę w to i nie widzę tego inaczej. Słuchajcie, ja już w domu, jak widzicie, z Oruśką. Też się dużo z Was pytało, jak tam Oreo się ma po ostatnich jej przygodach ze zdrówkiem. Chodzi troszkę lepiej, ale to jeszcze nie jest takie 100% jak było kiedyś. Też dużo z Was mi pisało i też znajoma mi polecała, żeby Oreo też zacząć dawać CBD, bo to ponoć jest na reumatyzm najlepsze i też o tym właśnie zaczęłam dużo czytać. Więc rzeczywiście, no te suplementy, które my jej teraz dajemy, to też widzę, że jej to poprawiają to chodzenie, ale nie wiem, czy widzicie, że ona tak trochę jeszcze dziwnie chodzi. No ale już jest dużo lepiej, a przede wszystkim to, co mnie cieszy, to jest to, że Oreo właśnie tak ma więcej energii, że znowu jest taka jak to ona. Oczywiście ona tam od razu po tych lekach, które jeszcze bierze, takie na wzmocnienie. Oreo, nie wchodź w te pajęczyny. To no to wiecie, ona jest taka troszeczkę bardziej śpiącawa, no ale cieszę się, że wiecie, idzie to w dobrą stronę u Oreo, a nie odwrotnie. A co ty robisz? <laughs> Ty głuptalku mój. Coś się tutaj zaswędziało, co?
Leader there says that is a possibility, not only in this city, but across Ukraine.
Widzicie? Tylko odpaliłam wiadomości i od razu już są wiadomości prosto z Ukrainy.
The devastating toll on civilians will be incalculable.
Trey, Kaylee here.
Hear of carpet bombing and just your heart sinks.
Ale wczoraj też słyszałam, że były wiadomości właśnie, gdzie poruszali i o Ukrainie mówili, i o Polsce.
And you couple that with what we know that a veterans rehab facility was shelled, a maternity hospital was shelled, schools have been hit, militaries have been hit. And then you couple that with the reporting from NBC that there's a U.S.
Więc może za chwilę też i coś wspomną.
intelligence assessment that says Putin's been exhibiting unusual bursts of anger, and that he might see his only option way out of this is doubling down on the violence. We certainly hope not. But what are you seeing there on the ground?
People are doing everything they can to get out of harm's way.
Tutaj, jak widzicie, są wiadomości, które no tu macie nawet oznaczone tak konkretnie, z którego miejsca na Ukrainie.
The video we showed yesterday of that mother waiting in a hospital with her daughter is heart-wrenching. I mean, these civilians who don't have the resources to go west simply have to go underground, and they're waiting out these shellings, but they will eventually run out of food and supplies and medicine, the things that we often take for granted, not in a war zone.
Tu jest pokazana Moskwa na żywo. No i tutaj mamy oczywiście dziennikarza, który o tym wszystkim opowiada, tak? Relacjonuje to wszystko.
And when they do, that ratchets up the tension here to such a level that people will still try to flee amid the crossfire and the civilian casualties will rise.
Strasznie to wygląda. I widzicie, teraz jest, słuchajcie, bardzo ważna sprawa, że oprócz tej pomocy, którą teraz dajemy uchodźcom i Ukrainie, to tej pomocy będzie potrzeba jak najwięcej.
Trey, thank you so much for your insight and your analysis. As always, stay safe and we'll bring you
Nawet jak już po tych wszystkich, po tej wojnie całej, ile to też trzeba będzie pomocy wysyłać, no ale ponoć już Europa działa i no i na pewno będzie bardzo dobrze.
Bringing in the rest of our panel now. Jody Jones, what does that 40-mile-long facility mean tactically, strategically? What does it really mean for those on the ground?
No kurczę, mam nadzieję. Ja nie chcę innych myśli, słuchajcie, do siebie przyciągać.
Thanks for asking that question. And I actually want to address a couple of nomenclature things so people at home understand why these things are important as I get to that 40-mile convoy.
Nie chcę już wam pokazywać zbytnio tych newsów, ale chciałam wam powiedzieć, że cały czas, widzicie, jest o tym mowa.
First of all, the idea of information, it will set the air on fire.
I teraz, kochani, nieważne gdzie jesteśmy, po prostu cały świat tym żyje.
And what does that mean? It means that it can incinerate you from the inside out when it blows up.
No tak
It sets the air in your lungs on fire.
to teraz wygląda.
It sets the air around you on fire, and it does it through sophisticated means.
Cały świat jest, można powiedzieć, zagrożony, więc
So they call them bunker busters because if Ukrainian soldiers or even diplomats or government officials are hiding in bunkers, if this bomb can penetrate down into a cave, it can set the air in that cave on fire and incinerate what's in there.
<sighs> mówię, pozytywne myśli, kochani, pozytywne myśli. Dobra, kochani, idę, słuchajcie, popracować trochę na kompie, bo muszę. Też dzwonili do mnie ze szkoły, że coś się Wikusia gorzej czuje, więc muszę po nią teraz pojechać.
They're ruthless. They're similar to our mother of all bombs. They're all over the world. I talked to a buddy a few minutes ago.
Powiedzieli, że tam ją przebadali, bo tam jest pielęgniarka w szkole, że nic jakiegoś konkretnego, po prostu powiedziała, że ją głowa boli i wiecie, może jakieś takie przemęczenie.
He set a bunch of them on fire. The second nomenclature I want to talk about are cluster bombs. Cluster bombs are bombs that break apart in the sky and turn or they're applied from artillery or from a plane, and they turn into dozens, if not 50 or 100 small bombs.
Ona też biedna teraz ma dużo na swojej małej główce. No, więc jadę po Wikusie
They're designed to blow up vehicles.
i kochani, widzimy się w kolejnych vlogach.
They're actually an anti-tank munition is what it's soluble.
Ja się z wami teraz już żegnam.
But you pick one up, it would blow up.
Dbajcie o siebie i o swoich bliskich.
It's just very ruthless.
Trzymajcie się.